Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest filmik, w którym pokazuję mody, których aktualnie używam. Oczywiście w-, używam zamiennie albo modów D J Wirusa, albo modów Asline'a, w zależności od tego, jaki mam humor, ale w tym momencie akurat, e, postawiłem znowu na D J Wirusa. Oczywiście pokazywali wam niektórzy inni youtuberzy już mody D J Wirusa, zamówienie, natomiast ja wam pokażę tylko i wyłącznie to, czego ja używam i czego, mm, co uży-, uważam za potrzebne, bądź też niepotrzebne. Oczywiście macie tutaj link do strony, do miejsca, w którym znajduje się cała informacja odnośnie modów D J Wirusa. To jest oczywiście na forum World of Tanks. I oczywiście przechodzimy do opcji ściągnij. Ja wybieram zwykle wersję light, bez modów, bez skórek tak zwanych. I dlatego one zajmują tylko albo aż dwieście osiem mega. Ściągamy sobie z Google bądź też z innego miejsca. Dajmy na to w ten sposób ocze-, oczekujemy pięć sekund. Nie bierzemy tutaj żadnej, nie wybieramy żadnych opcji ze względu na to, że to jest naciąganie nas. Dajemy sobie skip i do-, w tym momencie sobie dajemy ściągnij. Oczywiście mm, możemy, tutaj teraz nie przejmujemy się tym, że możemy się zarazić, bo tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie dlatego, że mamy końcówkę exe, a jak wiadomo pliki wykonalne będą raczej, zawsze będziemy ostrzegani o tym, że może to być coś nie tak jest. Natomiast jeszcze chodzi o X V M A, również w tym momencie sobie tylko klikacie Google bądź też któryś inny z miejscówek, które ma tutaj D J Wirus wrzucone i tam to tak samo sobie ściągacie. Analogicznie też klikacie skip i wchodzicie sobie, w, jeśli chodzi o ściąganie X V M A. Ważna sprawa. Dla tych, którzy mają słabsze komputery, polecam nie używać X V M A. Powiem szczerze, ja tak sobie z ciekawości zrobiłem test, czyli ściągnąłem sobie całą paczkę, bo wszyscy mówią, że tak, mody, e, mody będą, e, za-, za-, zapakowane, wgrywamy sobie mody i później nam komputer staje okoniem, bo mamy bardzo słabo, jeśli chodzi o liczbę F P S-ów i tak dalej. Zrobiłem sobie test, tak z ciekawości, e, i wrzuciłem tylko i wyłącznie samą paczkę, tą właśnie wersję light, e, bez żadnych jakichś innych dodatków typu X V M, samą tą paczkę, łącznie z tymi modami, które wybrałem, i zobaczyłem, ile mam F P S-ów. Po tej aktualizacji dziewięć osiem, dodatkowo jeszcze bez X V M A, mój laptop, bo to akurat, y, jest to bardzo reprezentatywne na laptopie, który, y, na niskich w sumie ustawieniach, niby laptop dobry, ale niestety, y, jest tak, że i tak z wotem W O T sobie na nim średnio radzi.
To laptop nagle z około czterdziestu F P S-ów skoczyło na powiedzmy około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu F P S-ów. Sam, sam brak instalacji X V M-a, powiem sobie szczerze, daje bardzo dużo i dzięki temu naprawdę wszyscy ci, którzy mają słabsze komputery, lepiej niech zrezygnują z X V M-a i wtedy, bądź też ci, którzy mają słabszy internet, tak samo, bo wówczas będziecie mieli na przykład bardzo duże na przykład czasy straty na pingach, ze względu na to, że X V M cały czas się komunikuje raz, wraz, yy, komunikuje się ze swoim serwerem i przez to obciąża wam, yy, jeśli chodzi o internet, dlatego też jeżeli macie słabszy internet bądź słabsze komputery, nie instalujcie X V M-a i wówczas będzie dobrze. Yy, Jeśli chodzi o paczkę, oczywiście wybieramy w tym momencie, żeby się uruchomiło, tam jest tylko informacja, żeby pokazać, w sumie klikamy dalej, dalej, dalej i wyskakuje nam coś takiego, gdzie sobie wybieramy mody, które tak naprawdę używamy, bo nie ma najmniejszego sensu wybierać wszystkich. Oczywiście można, z tym, że no, są mody, które są, dajmy na to, nie, nieciekawe, bądź też nic nam nie dające. W tym momencie jest coś takiego, że ja sobie wybieram tylko te mody, które mnie interesują. Znowu się zacznie informacja, że a modów nie wiadomo ile, bo po co, bo wszystko pomaga nam w rozgrywce, wszystko nam ułatwia grę. Owszem, takich modów naprawdę, jeśli chodzi o ułatwienie gry, takich modów, które nam dają, dają cokolwiek, jest kilka. Na pewno takim modem, który nam pomaga w samej rozgrywce, jest na przykład mod, który się nazywa Atak. Pokazuje nam, że ktoś tam się do nas zbliża, jest bardzo blisko i wówczas możemy się szybko rozglądać prawo, lewo, patrzeć na minimapę od razu, że coś do nas podjeżdża. To jest specjalnie dla tych osób, które często o tym zapominają, o patrzeniu na minimapkę. To jest bardzo dobry mod i ten nam rzeczywiście pomaga w rozgrywce. Dodatkowo jeszcze modem, który niektórym pomaga w rozgrywce, to jest ten Battle Assistant pod G, czyli aktywujemy go pod G i to jest ten inny widok art-, dla artylerii. Nie, dla niektórych to pomaga tym, którzy na przykład nie potrafią strzelać na standardowym, to wolą sobie ten. Ja, mnie osobiście on nie pasuje do końca, ze względu na to, że ten standardowy jest znacznie bardziej tak jakby celny. No ale to już są dwie szkoły, zawsze wiadomo, że jednemu będzie to pasować, drugiemu nie. Dodatkowo jeszcze mod, który naprawdę pomaga, to jest, gdzie on tutaj jest? Czyli taki auto-aim po prostu, który rzeczywiście pomaga w rozgrywce, ponieważ i to auto-aim taki, że można zaznaczyć takiego przeciwnika, który stoi na przykład poza, za, Za, o, poza, za, za budynku można go wyciągać. Czasem jest tak, że po prostu yy, i wiadomo, jeżeli będzie czołg podświetlał się, wówczas możemy go zaznaczyć. Natomiast ten auto-aim, który jest w tym momencie jakby dodawany do niektórych paczek, on pozwala na trafianie albo zaznaczanie przeciwnika zza budynku. To jest rzeczywiście bardzo, bardzo ułatwiające. Ja tutaj nie zauważyłem, że jednego modu nie, nie dodałem sobie, to jest to oczywiście Safe Shot. To też ułatwia ze względu na to, że nie trafi, nie strzelamy w momencie, gdy w jakiś tam sposób wyjedzie nam w celownik jakiś nasz współgracz, ewentualnie nie strzelamy do wraków. To też jest ułatwiające. Natomiast reszta tak naprawdę modów to są mody albo informacyjne, albo mody takie, które będą nas brały i właśnie informowały, ile nam jeszcze zostało expa do następnego czołgu, do następnej lufy, jakiś tam po prostu e, nawet głupi zegarek, który jest w garażu, czy tam też i... Dobra, ja wam pokażę mniej więcej, co wybieram. I zobaczcie, tyle modów nie wrzucam w ogóle. Wymagam oczywiście, czy mod wymagany, który jest do, do sprawnego działania paczki, jest, musi być wrzucony. Damage Indicator to jest, to jest skąd dostaliśmy trafienie. To nam trochę ułatwia. Powiem szczerze, że czasem da się zrobić w ten sposób, że jeżeli mamy linię, która jest aktualnie jakby wrzucona standardowo już na minimapkę, możemy sobie tak mniej więcej, wiedząc, z której strony nam nadleciało, no to wówczas możemy sobie przycelować na tą stronę i jak widzieliście na jakimś tam moim filmiku, rzeczywiście można zniszczyć w ten sposób pojazd przeciwnika, dlatego też to jest przydatne. Arcade Sniper, Switch Lag Fix oraz Max Farplane. To też nam o tyle ułatwia rozgrywkę, że dzięki temu, jeżeli mamy na przykład wyłączoną tą mgłę z daleka, wówczas mamy po pierwsze więcej F P S-ów. No wiadomo, więcej F P S-ów to jest plus dla nas, ponieważ ta rozgrywka jest bardziej, że tak powiem, płynna. Dodatkowo jeszcze bardziej przejrzysta na dalsze odległości, więc też i spokojnie możemy sobie celować na większą odległość, widząc dokładnie mniej więcej kto, kto gdzie jedzie. I to rzeczywiście, ten, ten, o tym nie wspomniałem, ten Max Farplane pomaga trochę w grze. A tak jak powiedziałem, Auto Equip to jest tylko dla leni, którzy mają dużą ilość czołgów i nie chce im się przekładać e, wszelkiego rodzaju lornetek, wszelkiego rodzaju, dajmy na to, siatek, tylko po prostu ten program, ten mod, program e, sam automatycznie zdejmuje nam z czołgu i zakłada, więc to jest to czy typowo, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o właśnie kwestię lenistwa.
Auto Aim to jest informator tylko, który pokazuje nam, w, jaki czołg jest zaznaczony w danym momencie przez Auto Aima wbudowanego. Battle Assistant, tak jak powiedziałem, jest, jest ten dla niektórych bardzo przydatny, dla mnie tak średnio. To jest informacja, ile nam jeszcze zostało do mm, naszym załogantom do następnego perku. I to rzeczywiście no, nie do końca jest przydatne, ale ja w każdym razie lubię jeszcze patrzeć, że na przykład zostało mi do wbicia kolejnego perka dziesięć tysięcy jeszcze. No to Enemy Indicator to jest, jest taki, taki mod, który nam pokazuje, w którą, z której strony nadciągają i w jakiej odległości od nas są dane czołgi. To się czasem przydaje dla osób, które potrafią wykorzystywać na przykład zasięg rysowania i dzięki temu możemy sobie brać i chować się mniej więcej na zasadzie takiej, że w jakiejś tam odległości, żeby nas nie wykryli. No, jest to fajna rzecz. Focus Mod oczywiście mamy tutaj, jeżeli mamy, no nie, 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 nie do końca jest to przydatne. Jeżeli mamy kogoś zaznaczonego przez T, oczywiście na randomie rzadko kiedy ktoś tak robi, ewentualnie jeżeli to ktoś jest ogarnięty artą, no to wtedy markuje cele, no to wówczas pokazuje taka strzałka, to jest bajer. Hangary, ja nie lubię standardowego hangaru, jeśli chodzi o hangary w wocie, stąd też ja sobie ściągam albo taki minimalistyczny, czarny, który mi się najbardziej podoba z tego wszystkiego. Po pierwsze, zajmuje bardzo mało, ponieważ on tam zajmuje jeden dwa mega raptem i dzięki temu możemy sobie naprawdę zaoszczędzić trochę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ilość miejsca. Natomiast standardowy dodatkowo jeszcze obciąża dosyć mocno procesor, czyli jeżeli gramy na przykład na laptopie, no to wówczas wychodząc z bitwy wchodzimy do standardowego garażu i powinien się nam procesor troszeczkę schłodzić, trochę dać odpocząć temu wiatrakowi, który zasuwa na bardzo wysokich obrotach, a tutaj się w dalszym ciągu nie dzieje, ponieważ ten standardowy wotowski hangar dosyć mocno obciąża w dalszym ciągu, dlatego też warto zawsze ładować sobie jakieś tam inne hangary, ponieważ one tam lepiej trochę działają. Lag Indicator to jest <clears throat> tylko i wyłącznie taka, taka kropeczka, która pokazuje nam, czy mamy wysoki ping, czy nie, czy mamy gdzieś lagi, straty na pakietach i to najlepiej jakby tego nie było, bo tak naprawdę najlepiej jakby nie było strat na pakietach, ale no cóż, jeżeli mamy dobre internety i naprawdę wszystko to chodzi idealnie, a w dalszym ciągu nam rwie się wszystko, no to to już niestety nie jest nasza wina. Live W N osiem to jest bardzo fajna rzecz, przydatna, pokazuje nam, że na przykład wygrywamy dziesięć do pięciu, a ilość F P S-ów mamy taką, że my mamy trzy tysiące, oni mają dziesięć tysięcy, więc to wcale nie jest tak do końca, że za chwileczkę się skończy bitwa, bo równie dobrze w przeciągu piętnastu sekund może wyparować połowa naszych czołgów. Więc to, to jest tylko też taka kwestia informacyjna, nie w żaden sposób inform-, pomagająca w grze. Long Spot Icon. Tutaj akurat jeżeli ma, ktoś nie chce instalować X V M, no to tego nie instaluje. To jest tylko i wyłącznie żarówka świecąca się przez tam osiem czy dziewięć, dziesięć sekund, nie wiem dokładnie jakie jest długo, nie, dziewięć sekund dokładnie jest ustawiona, przez tyle będzie się świecić. Odbicie przez pancerz to jest tylko dla tych, którzy mm, robią misje osobiste typu hartowana stal, że niby odbijamy tyle i tyle, chociaż w dziewięćdziesięciu paru procentach to się nie sprawdza ze względu na to, że później pokazuje nam znacznie mniej, ale to już jest tylko taka czysto informacyjna zabawka. Progress Indicator to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, ile nam brakuje jeszcze do kolejnego, kolejnego jakby modułu, bądź też do następnego czołgu, więc to jest też, też czysto informacyjne. Radial menu. Mam mieszane uczucie, jeśli chodzi o to. Jedyne, co mi się przydaje, to tylko informacja, jeżeli nacisnę C, czyli przeładowanie, że przeładowuję w danym momencie i daję informację, że na przykład przeładowuję magazynek, bądź też jeżeli gram artą, to wówczas, że za tyle i tyle będę przeładowany. To jest tylko do tego potrzebne. Równie dobrze mogłyby być standardowe, tylko żeby właśnie pod C pokazywało. Damage Encounter, co to jest? Informator, od kogo dostaliśmy i za ile pocisk, jakim pociskiem, więc no, jeżeli ktoś chce wiedzieć, że dostaje non-stop goldem, no to wówczas sobie to instaluje. Rozszerzone informacje, to jest tylko informacja dla tych, którzy po zakończonej bitwie chcą zobaczyć, ile W N akurat na tej bitwie nakręcili, a bądź też ile mają W N w przeciągu za cały dzień, dlatego też to mogę, może, e, przepraszam, e, statystyki sesji to są, to jest właśnie w ten sposób, że mamy ile W N, natomiast rozszerzone informacje to jest mod, który nam pokazuje, znaczy opisuje nam bardziej czołgi i sprzęt, o, eksploatacyjny. Statystyki sesji, tak jak powiedziałem, ile W N A dostajecie za bitwę, bądź też ile W N A macie za cały dzień. Reset dziewięć osiem, prawdopodobnie ustawiony jest, że gdzieś około godziny szóstej rano można byłoby sobie tak ustawić, że możemy mieć resetowane automatycznie, ewentualnie naciskamy sobie reset. Total H P, mm, Ile mamy jeszcze, jeśli chodzi o ilość H P przeciwników i... A właśnie, teraz dopiero tak się zauważyłem. Live W N osiem, chyba ja wam to właśnie opowiadałem o tym, że to jest Total H P, zamiast Total H P, Live W N osiem to jest po prostu pokazuje nam, że strzelamy i nam to W N osiem na bieżąco się zlicza. Total H P, ilość H P, które mają przeciwnicy i sojusznicy. Trafienie dziewięć osiem to jest taki fajny mod, który nam pokazuje, jeżeli kogoś trafimy na ślepo, to jest takiego blind shota i wówczas mamy pokazane, że kogoś trafiliśmy, nie po-, nie podane jest za ile, ale że jest trafiony. Video remover to jest, że na samym początku mamy ten taką, sek-, taki moduł, może nie taki, nie moduł. Na samym początku wówczas, gdy startuje nam gra, nie, nie ładuje nam się dodatkowo jeszcze taki wybuch i tyle. Zoom, Jimbo, jeżeli ktoś nie lubi Jimbo, lubi standardowy. Oczywiście ja bym jeszcze chciał, żeby w modach D J Wirusa zamiast tego była jeszcze możliwość wybrania sobie jednego czy tam dwóch dodatkowych celownik-, celowników, bo nie każdy lubi Jimbo. No nie zawsze, na przykład stan-, standardowy taki standardowy celownik wotowski, tylko że jest opcja jeszcze ulepszony, czyli lepiej pokazujący nam, jeśli chodzi o kwestię przeładowania, jest też całkiem ciekawy. Dlatego też, jeżeli ktoś nie lubi Jimbo, no to wiadomo, może go nie instalować. Safe Shot oczywiście blokuje nam strzały w przeciwników, bądź w przeciwników, którzy zostali zniszczeni, bądź też w sojuszników na dwie sekundy. Oczywiście można to, jeżeli ktoś chce strzelić jednak w swojego, no to wiadomo, wciskamy Alt i strzelamy wówczas. No ale cóż. No także jak widzicie, nie ładuje żadnego rodzaju minimapy H D, to bardzo obciąża komputer. Czasy przeładowania, czas celowania. Czas celowania jest wkurzający trochę, ponieważ dodatkowa jeszcze informacja, która nam robi, mm, który nam robi jakieś zamieszanie. Skill Informer, jeżeli wciskamy backspace, no to wówczas pokazuje nam, jakie mamy na przykład perki na danym pojeździe, tylko nie wiem, nie wiem za bardzo, do czego to jest potrzebne. Gold Premium Tanks, czyli te złote czołgi premium, mi się to nie podoba. Female Grave to jest, to są dziewczyny, które, które się tam gdzieś, znaczy kobiety, kobiety załogi na naszych pojazdach. Mamy tam parę dziewczyn z tych wszystkich, które mają, które są zdobywane, więc to wystarczy, nie musimy mieć wszystkich dziewczyn. Aha, białe, białe zniszczone czołgi oraz tam kolorowe bardziej, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o jak to się nazywa, niskie wagony na mapach, takich jak Ensk, bądź też innych mapach, w których są właśnie wagony. No to, ale to też nie za bardzo jest potrzebne. O, tutaj mamy jeszcze, żeby ile mamy jeszcze do następnego pojazdu, to też można sobie jeszcze wrzucić. Także tych na pewno nie do końca musicie sobie brać. Natomiast te to są takie bardziej właśnie informacyjne, bądź też i takie, które są przydatne w grze. Mówię, tych bardzo przydatnych, pomagających w grze jest dokładnie chyba ze cztery. Natomiast reszta to są bardziej informacyjne i tyle wystarczy. No nic. Będziecie mieli opis do tego, skąd ściągnąć pod filmikiem i mam nadzieję, że Wam pomogą. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.